Wojciech, była analiza strzałów z rzutu karnego i przydało się.
No, bardzo się przydała, aczkolwiek no, nie zawsze można ufać tym analizom, ale akurat tym razem zaufałem i opłaciło się.
Dzisiejsze spotkanie wydawałoby się, że może nie będzie takie trudne, chociaż już mecz z Górnikiem Wałbrzych pokazał, że te zespoły z dołu tabeli nie są wcale takie słabe.
No dokładnie, każda drużyna w tej lidze gra bardzo dobrze. Czy to jest z dolnej połowy tabeli, z górnej, tak, to jak się okazuje, że tu nie ma żadnej różnicy, każdy gra na równi. Szkoda tych punktów, bo przeważaliśmy, a mogliśmy też wygrać, no ale też trzeba się cieszyć z tego jednego punktu, no, bo też parę błędów się zdarzyło i całe szczęście, że my nie przegraliśmy.
No właśnie, my wykreowaliśmy sporo sytuacji, ale kilka razy miałeś gorąco pod swoją bramką. Szczególnie chyba groźne były sytuacje takie z niczego, gdzie znajdowali się praktycznie oko w oko z tobą.
No dokładnie, no wykorzystywali chwilę słabości naszej, no też nie da się przez cały mecz napierać na bramkę przeciwnika. Generalnie z tyłu tam było dobrze, a nie udawało im się przebijać bliżej bramki, co skutkowało tym tylko, że wpadła jedna bramka na początku. Być może za bardzo byliśmy uradowani tym prezentem na początku, ale na szczęście nic nie wpadło już później.
Teraz mecz z MKS-em Kluczbork, czyli zespołem z góry tabeli, z którymi wam się trochę lepiej gra.
No jak można zauważyć, to z zespołami z górnej połowy tabeli gra się dużo łatwiej. No zobaczymy, jak tam będzie. No, Kluczbork ma dobrą pasę, chyba jest aktualnie liderem. Gra bardzo, słyszałem, bardzo dobrą piłkę. No i będzie walka tam, tak.